Patrząc na tył nowego B M W X jeden, mam nieodparte wrażenie, że to właściwie taka miniaturka X pięć albo X trzy.
Miniaturka X pięć, X trzy jak najbardziej, dlatego że mamy cechę charakterystyczną. Lampy w kształcie litery L to jest coś, po czym rozpoznajemy B M W w tylnej części. Tutaj w technologii LEDowej oczywiście te lampy, nowoczesność, piękny design, ale to co najważniejsze w tym samochodzie kryje się pod klapą bagażnika.
No to sprawdźmy, co tam jest.
Sprawdźmy. Jak Pan zauważył, ogromna przestrzeń pięćset piętnaście litrów. Dodatkowo dzielona kanapa tylnia w proporcjach czterdzieści, dwadzieścia, czterdzieści. Co nam to daje? Możemy położyć środkową część, nie rezygnując z dwóch pasażerów, przewozić dłuższe przedmi-, przedmioty, nawet do dwóch i pół metra.
Czyli spokojnie narty na wyjazd można przewieźć.
Bez problemów w pokrowcu, oczywiście przypiętym, żeby było bezpiecznie, możemy przewieźć narty. Dodatkowo pod podłogą mamy dodatkową przestrzeń jeszcze bagażnika, e, całkiem sporą, gdzie możemy przewozić te rzeczy codziennego użytku, jak na przykład płyn do spryskiwaczy.
No, całkiem spora. Czyli X jeden to tak naprawdę niewielki z pozoru, ale tak naprawdę bardzo praktyczny, y, pojemny samochód dla całej rodziny.
W stu procentach w pełni pełnoprawny samochód rodzinny.